W tym odcinku kontynuujemy naszą walkę niestety z tym cholernym smokiem.
Nice work. I guess any battle you can crawl away from.
Ożywiłem e, tutaj gościa. Anders leczy. Ten atakuje. Wiecie co? Nie, to nie ma sensu. To jest chyba najtrudniejszy przeciwnik, z jakim do tej pory walczyłem. I co chwila ktoś ginie. No. Tak jak widać. Nie da się też uniknąć jego ataku. Może po prostu pobiegam wokół niego. Oj, uuu, jaka dupa. Skończyły nam się eliksiry, super. No dobra, on znowu usiadł na tej skale, znowu będą małe smoki. A nawet nie takie małe, jak widzę. Tu się zaraz odnowi e, te zmartwychwstanie. Na razie trzeba wali walić w nich. Varric nam tutaj umiera. Przesrane. O, wow. Wow, wow, wow. O, świetnie. Umarł nam już teraz Hawk. Dobra. Walcz tutaj. Sium.
O, ten tylko stoi.
I am about to fall.
Tureń.
Will not last at this rate.
I am about to fall.
Oj, Fenris, Fenris.
I've got your back! You with the wrong mage!
Kurde. Aj, aj, aj. Bardzo niedobrze.
Afraid yet?
Bardzo niedobrze.
Destructive forces of nature! Coming up!
Giń. No dobra. Mm. On wciąż nie może tutaj nic zrobić. Varric nie żyje. Uciekaj, uciekaj. Dobra, będę stosował tą metodę typu... typu hit and run. Czyli atakujemy go od tyłu i uciekamy, kiedy się odwraca. Wiem, że mi się to nie uda, bo nawet połowy życia mu nie zabraliśmy. A walczy już dwadzieścia minut chyba. Co więcej, Fenris też już nie żyje. Oberwaliśmy. O, kursor przestał działać. Nie mogę go nawet zaatakować. Jezu, jak mnie to wkurza. W ogóle nie mogę go zaatakować. No, ładne obrażenia nam zadaje. Już biegnę! Anders, ożywiaj.
At least I'm not.
Świetnie. Ożywił, ale reszta nie żyje. Aaaa. Fenris dzielnie walczy.
All done, alas.
Co jest? Aha, tu się przeniósł.
Kurde. Czy on musi tak skakać? Dobra. Najważniejsze to, żeby absolutnie Anders nie padł. Co to jest? Aha, uleczenie drużyny całym zaklęciem. Dobrze. Warik. Pierdzielnij tutaj deszcz strzał. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj jest. Nie stać tak, tylko naparzać.
Kvesh! I cannot continue like this.
Czy on kiedykolwiek umrze? O, chwila! Tu powinny być eliksiry.
Kvesh!
Co jest? Dobra. Gdzie on jest? Tutaj jest. Biegniemy. Świetnie.
Nothing is ever
O.
easy.
Dobrze, obudziliśmy tutaj tego Hołka. Trzeba szybko się pozbyć tego gościa. Ale już nas ogłuszył. Skurczysyn jest naprawdę mocny.
Now we shall see. That one shall never rise again.
Warik jest ranny. Pożarcie. Widzę, że pożarcie nie zadziałało. I Hawk znowu nie żyje.
Rest and be
Bardzo, bardzo, bardzo niedobrze. Ojeju. Ale lipa.
Another.
O, o, o. Dobra, uleczyłem wszystkich. Varric teraz pozbiera. Oczywiście kiedy trzeba, to śmieci wypadają. I zestawy do leczenia ran. Dobra, mam nadzieję, że sobie dajecie radę.
I think my arm is going to fall off.
Tak, chyba sobie dają radę.
We wrap this up sooner rather than later.
Hold tight!
We wrap this up sooner rather.
O, już prawie wszyscy nie żyją. Super.
I'd run if I were you! Ah! For freedom!
No dawaj, dawaj, proszę.
Seems you have won the day.
Dobra, przegrupowaliśmy się. Teraz powinien wrócić tutaj do nas smok. Hawk, lecz się, durniu.
This is my favorite part!
No nie.
I'm coming!
No nie wierzę. On nawet nie, nie zaskakuje tutaj.
Die, bastard!
Ojeju. Proszę, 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 weź zeskocz.
About to fall. What more do you want?
Dobrze, super. Fenris niech się leczy. Na głowę. Varric. Uciekaj, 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 Fenris. Pożarcie. Uciekamy naokoło.
Somebody order a shot in the face?
I znowu naokoło.
For freedom!
Nie udało nam się, Fenris nie żyje.
Never!
Leczymy. I pijemy miksturkę. Dobra, mamy szał ofiarny. I trzeba bardzo uważać na życie.
I could do this in my sleep.
Kurde. Że też on musi mnie kopać tą nogą. Sukinsyn. Pij, proszę, pij. Dobra, udało się. E, co on ma? On ma zmartwychwstanie. A ten niech sobie strzela.
That's what matters.
Ale z oddali. Biegnijcie, biegnijcie. Już niedaleko, już mało mu życia zostało. Powiedzmy, że mało. Dobra. Ten tutaj uzdrowienie rzuca. Aha, ten tutaj tym macha, no to niech sobie macha.
I am beginning to tire.
Ojej, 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 bardzo niedobrze.
I am not cleaning this up.
Biegnijcie, biegnijcie, nie pozwólcie mu uciec. I walimy go od tyłu.
Cannot continue like this.
E, co ty masz? Ty masz na razie nic, ale pij eliksir. A ty pij to. I atakuj.
I think I got blood on my coat.
Dobra. Pies. I biegamy dalej. Już zaraz padnie. Wierzycie? Udało się. Dawajcie, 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 dawajcie. Już pada, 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 pada. Wow. Woohoo! O panie.
And we live another day.
O panie. Do tej pory nie wierzę, że to się udało. To był chyba najgorszy ze wszystkich przeciwników, z jakimi walczyłem. Powiem tak. Gdyby nie Anders i jego zdolności leczenia, to byłaby sraka na rzadko. Nic by nam się nie udało.
A powiem też dodatkowo, że, że dobro było właśnie tą metodą, co ja robiłem. Czyli wzięcie naj, najsilniejszego gościa do walki wręcz i bieganie wokół smoka, żeby on tracił czas na odwracanie się. I w ten sposób y, jakoś się udało, no. Wow. Big wow. No dobra. Wracamy do miasta. Przepraszam was, jeśli jakoś was znudził ten odcinek, bo wiem, że to było siedemnaście czy osiemnaście minut ciągłego walenia w smoka. Plus jeszcze połowa odcinku poprzedniego, w którym walczyłem. No ale musiało tak być. Dobrze, ale teraz już kończymy. Zapraszam do oglądania was kolejnych, najbliższych odcinków i do śledzenia naszych przygód. No, Anders się z wami wita, cześć. Pa, pa.